Czy książka może być groźniejsza niż broń? Czy zwykły tekst drukowany na papierze może realnie wpłynąć na politykę, władzę i historię? W polskim przypadku odpowiedź brzmi tak, i to nie raz. W czasach, gdy nie było państwa, armii ani granic, to właśnie literatura przejęła rolę narzędzia oporu. Nie przez nawoływanie do rewolucji, ale przez kształtowanie myślenia, tożsamości i postaw. Dziś opowiem o trzech książkach, trzech epokach i trzech zupełnie różnych strategiach walki z władzą. Po rozbiorach Polski nie było już państwa, nie było parlamentu, nie było armii, nie było nawet mapy. Ale był język, była pamięć i była literatura. Pan Tadeusz Adama Mickiewicza nie był tylko poematem, był projektem przechowania narodu. Mickiewicz stworzył wizję Polski, która już nie istniała. Dwór, obyczaje, spory, honor i wspólnotę. To nie była realistyczna opowieść, to był mit. A mit ma ogromną siłę polityczną. Dla Polaków żyjących pod zaborami Pan Tadeusz stawał się punktem odniesienia. Dowodem, że istnieje coś takiego jak polskość, nawet jeśli nie istnieje państwo. Co ważne, ten tekst nie wzywał do buntu i nie nawoływał do walki, a jednak był niebezpieczny, bo utrzymywał wspólną tożsamość. A naród, który pamięta, kim jest, wcześniej czy później, upomni się o swoje. Mickiewicz nie uzbroił ludzi w karabiny, uzbroił ich w wyobraźnię. Pod koniec XIX wieku Polska nadal nie istniała, ale Henryk Sienkiewicz zrozumiał coś kluczowego, że walka o niepodległość nie toczy się tylko wewnątrz kraju. Ona toczy się także na oczach świata. Quo Vadis to opowieść o starożytnym Rzymie, ale tylko na pierwszy rzut oka. Rzym Nerona to imperium przemocy, pychy i siły. Chrześcijanie to wspólnota słaba politycznie, ale silna moralnie. Ten konflikt był czytelny dla Polaków pod zaborami, ale był też czytelny dla zagranicznego odbiorcy. Sienkiewicz nie pisał o Polsce wprost, a mimo to cała Europa zaczęła kojarzyć jego twórczość z narodem pozbawionym państwa. Ogromny sukces Quo Vadis sprawił, że sprawa polska wróciła do międzynarodowej świadomości. Literatura zaczęła działać jak dyplomacja. Nagroda Noblowska dla Sienkiewicza była czymś więcej niż wyróżnieniem artystycznym. Była sygnałem politycznym. Polska znów istniała, przynajmniej w kulturze. W XX wieku pojawia się zupełnie nowy problem. Totalitaryzm. Władza nie chce już tylko posłuszeństwa. Chce kontroli myślenia. I tu wchodzi Gombrowicz. Ferdydurke nie atakuje władzy wprost. Nie ma manifestów, nie ma haseł, nie ma rewolucji. Jest za to absurd, śmiech i pojęcie formy. Upupianie to nie tylko żart literacki, to opis mechanizmu władzy, infantylizowania obywatela i sprowadzania go do roli dziecka.
Tego typu krytyka była niezwykle trudna do ocenzurowania, bo nie wskazywała winnego palcem, ale uczyła czytelnika myśleć. Ferdydurke krążyła w środowiskach intelektualnych, wśród ludzi, którzy później tworzyli opozycję. To był opór mentalny. Gombrowicz pokazał, że system można podważyć nie przez walkę z nim, ale przez ośmieszenie jego logiki. Polska literatura często robiła to, czego nie mogła zrobić polityka. Mickiewicz przechował naród, Sienkiewicz pokazał go światu, Gombrowicz nauczył, jak nie dać się złamać. To nie były tylko książki, to były narzędzia. Dziś żyjemy w innych czasach, ale pytanie pozostaje aktualne. Czy literatura nadal ma siłę wpływania na władzę? Czy może dziś rolę książek przejęły inne media? To pytanie zostawiam Wam.